A co byś powiedział, gdybym ci powiedział, że to i to stworzyła ta sama osoba? W 2009 roku Brandon, znany pod pseudonimem King B-Dogs, po raz pierwszy natknął się na Minecrafta. Od razu go to zafascynowało. W jego oczach trzeba było być geniuszem, żeby coś takiego zaprogramować, ale zamiast się zniechęcić, sam zabrał się za tworzenie modów. A jego zupełnie pierwszy mod był absolutnie typowy dla roku 2010. Przygotuj się. Kura po śmierci upuszczała 9000 diamentów i za każdym razem gra się zawieszała. Tak, to był początek. Kilka miesięcy później Brandon zaczął pracować nad swoim pierwszym modem, który naprawdę chciał wydać. Z perspektywy czasu to naprawdę ciekawe. Sprawia wrażenie czystego produktu swoich czasów. Zamiast Discorda używał czatu IRC, a zamiast dzisiejszych forge czy fabryk korzystał z czegoś, co nazywało się Modloader. Mod sam dodawał rzeczy takie jak narzędzia z obsydianu, przyjazne creepery, własne miecze i nazwał go bardzo kreatywnie King S. Mods. Od swojego nazwiska. Ogólnie ten mod miał taki przygodowy klimat, co później jeszcze się rozwinie. Jak na tamte czasy, ten mod był naprawdę rewolucyjny. Wtedy istniało tylko kilka modów i mało który dodawał coś większego, ale to wciąż było nic w porównaniu z tym, co miało nadejść później. Nie, nie mam na myśli Bacon Blocks. Moda, który dodawał surowe i pieczone bloki bekonu. Tak, naprawdę mam na myśli The Aether. Pomysł na tego moda pierwotnie pochodził od użytkownika Grace Forum, który marzył o wymiarze będącym przeciwieństwem Netheru. Brandonowi ten pomysł bardzo się spodobał, więc wkrótce ogłosił moda The Aether. Już pierwsza zapowiedź pokazała mnóstwo funkcji, które zdołał zaprogramować dosłownie w mniej niż tydzień. W tym momencie wszyscy wiedzieli, że Brandon ma naturalny talent do kodowania. Z czasem zaprosił kilku przyjaciół, innych modderów, aby pomogli mu przy projekcie i zaledwie 138 dni po pierwszym ogłoszeniu ukazała się pierwsza wersja Aetheru. Mod dodał zupełnie nowy wymiar, również zwany Etherem, zainspirowany wizją Brandona na temat tego, jak mógłby wyglądać niebiański wymiar w grze Minecraft. Pływające wyspy? Wyraźnie. Olbrzymie, latające chmury atakujące i broń, która zabije cię, zanim zdążysz mrugnąć. No dobra, mi jest to z pewnością niebo, ale mimo te nieścisłości ten mod był na swoje czasy niesamowicie dobry i szczerze mówiąc, nawet dziś wciąż świetnie się sprawdza. W świecie losowo generują się laci, a każdy z nich ma kreatywnie zaprojektowanych bossów, którzy po pokonaniu zostawiają naprawdę ciekawe bronie.
Ten mod całkowicie zmienił wyobrażenie o tym, co jest możliwe w Minecrafcie. Brandon dokładnie wiedział, czego chcą gracze. Wtedy nie istniała jeszcze wymiar End, więc zapotrzebowanie na coś takiego jak Aether było ogromne. I właśnie dlatego ten mod był po prostu najlepszy. Widać to też po liczbie pobrań. 5 milionów. Właściwie to trochę przesadziłem. W rzeczywistości to 15 milionów. Oczywiście dzisiejsze nowoczesne mody często mają więcej, ale spójrzmy na to w kontekście. U szczytu popularności tego moda w 2012 roku sam Minecraft sprzedał dopiero 15 milionów kopii, a strona na CurseForge, skąd pobierało się moda, powstała znacznie później. Szczerze mówiąc, myślę, że te 15 milionów nawet nie oddaje, jak ogromny wpływ miał ten mod. Dla porównania, wtedy powstał też Skyblock, kolejny popularny twór Minecrafta, który jednak ma o 4 miliony pobrań mniej niż Aether. Wpływ tego moda na społeczność Minecrafta był szalony. Wielu youtuberów go hypowało, a poradnik, jak zbudować portal do Aetheru, ma dziś 30 milionów wyświetleń. To wideo jest totalnie szalone. Spójrz na komentarze. Wiele osób pisze tam, że kiedy byli mali, naprawdę wierzyli, że ten portal da się zrobić w zwykłym Minecrafcie. To jest strasznie urocze. Aether był tak popularny, że czekaj, co? KPJ, to ty zrobiłeś tego moda Aether. Przepraszam, jak mówiłem, był tak popularny, że Brandon założył własny kanał na YouTube, gdzie zaczął dokumentować także swoje kolejne projekty. Jednym z tych projektów był Aether 2. Nowa wersja miała więcej biomów, własny system statystyk i obsługę trybu multiplayer, na co gracze długo czekali. Mod wyszedł zaledwie 2 lata po oryginale, ale nie odniósł już takiego sukcesu. Z mojego osobistego doświadczenia był dość mylący i wydawał mi się zbyt inny niż ten pierwszy. To nie jest portal do Aetheru, więc kiedy po kilku latach chciałem zagrać ponownie, wolałem wrócić do oryginalnej wersji. Chociaż kontynuacja nie odniosła takiego sukcesu, Aether pozostaje jednym z najbardziej kultowych modów w historii Minecrafta. Ale Brandon miał już dość ciągłego tworzenia kolejnych wersji Aethera i w końcu chciał wymyślić coś zupełnie nowego. Potrzebował stworzyć coś nowego, coś, co będzie jeszcze bardziej rewolucyjne niż sam Aether. Jeśli nigdy nie byłeś częścią zespołu modderskiego, pewnie o tym nie słyszałeś, ale Orbis wprowadził nowy tryb gry o nazwie Designer. To trochę jak World Edit, pozwala na szybkie modyfikowanie ogromnych obszarów bloków.
Różnica polega na tym, że designer dodatkowo obsługuje proceduralne generowanie terenu. I rozumiem, że nie każdy się na tym zna. Więc mówiąc prosto, chodzi o generowanie biomów, ogromnych struktur i tym podobnych rzeczy. W przeszłości programista musiał poświęcić mnóstwo czasu, aby przenieść wizję budowniczego w rzeczywistość. A dzięki Orbisowi budowniczy mógł wyeksportować swój projekt od razu w formacie, który można było natychmiast wykorzystać. To znacząco obniżyło próg wejścia dla tworzenia dużych modów, takich jak na przykład Aether. To miało ogromny potencjał, by zmienić scenę moderską. A przynajmniej tak bym powiedział, gdyby nie to, że wyszło to dopiero w 2018 roku. Projekt bowiem rozpoczął się już w 2014 roku, ale minęły 4 lata, zanim w ogóle ujrzał światło dzienne. W tym czasie na scenie pojawiło się już mnóstwo innych narzędzi do współpracy z twórcami map i światów. Wygląda na to, że ostatecznie nigdy go nawet nie dokończył ani dalej nie rozwijał. Technicznie rzecz biorąc, był to bardzo imponujący wyczyn, ale dziś Orbis ma zaledwie około 19 tysięcy pobrań. Mimo to Brandon udowodnił, że potrafi naprawdę doprowadzić swoje szalone pomysły do końca, więc kiedy zgłosił się do Mojangu, jak pewnie się domyślasz, został odrzucony. Tak, za pierwszym razem aplikował na stanowisko starszego specjalisty, do którego zdecydowanie nie miał wystarczającego doświadczenia. Zgłosiłem się, bo to była jedyna otwarta pozycja, jaką wtedy widziałem, a byłem zdesperowany. Po prostu chciałem się jakoś dostać do Mojangu, przyznał później. Na szczęście natknął się na tweeta o nowo otwartym stanowisku dewelopera gier i od razu się na nie zgłosił. Miał świeżo zaktualizowane CV, coś w rodzaju resume, ale i tak nie wierzył, że go przyjmą. Jednak ku jego całkowitemu zaskoczeniu Mojang naprawdę się do niego odezwał. Potem nastąpiły rozmowy, rozmowy kwalifikacyjne, kolejne rozmowy. To wszystko wydawało się dość nierealne, bo w tamtym czasie kochał Minecrafta już prawie od 10 lat. Mimo to przez długi czas nie wyglądało to obiecująco. Nikt nie zaproponował mu pracy bezpośrednio, aż pewnego dnia w końcu dostał wiadomość. Byli nim zainteresowani i chcieli się z nim spotkać osobiście. W desperackiej próbie zdobycia tej pracy wsiadł do samolotu i przyleciał aż z Australii na Minecon 2019 w Nashville. Jego pierwsze wrażenie musiało być perfekcyjne. Najwyraźniej mu się to udało. Jego marzenie się spełniło. W grudniu 2019 roku, kiedy Mojang w końcu zaproponował mu pracę, miesiąc później przeprowadził się do Szwecji, aby w pełni dołączyć do zespołu. A ponieważ Brandon był nowicjuszem, oczywiście musiał się wykazać. No to kto to zaprogramuje? Nie, nie ja, nie ja. Dobrze, to ja to zrobię. Naprawdę? Niektórzy deweloperzy nawet wątpili, czy Strider to w ogóle dobry pomysł. W końcu był zupełnie inny niż wszystkie pozostałe mobi. Istniało ryzyko, że społeczność po prostu go nie będzie chciała.
Ale Brandon potraktował to jako wyzwanie. Spędził godziny na tworzeniu Stridera tak, aby był dokładnie taki, jak sobie wymarzył. Patrząc z perspektywy czasu, właściwie mu się to udało. Zrobili z niego uroczego, przyjaznego dla Vanilli moba, którego gracze całkiem polubili. Stworzył też Enchant Soul Speed, który na początku budził sporo kontrowersji, bo obniżał wytrzymałość zbroi. Wielu graczy uważało, że nie opłaca się go używać, ale gdy aktualizacja się pojawiła, stał się enchantem, bez którego mało kto dziś wyobraża sobie podróżowanie po neterze. Dzięki pracy nad takimi kontrowersyjnymi funkcjami Brandon stopniowo zrozumiał, jak naprawdę działa społeczność Minecrafta, co zaakceptuje, a czego nie. I to właśnie dzięki swojej umiejętności radzenia sobie z kontrowersjami stał się poniekąd twarzą nowych eksperymentalnych funkcji Minecrafta. Jego Twitter jest dziś głównym źródłem przecieków i zapowiedzi dotyczących nadchodzących aktualizacji. To samo przeniósł na swój kanał YouTube, gdzie zaczął publikować nowe filmy, na przykład teaser nowego bossa, nad którym właśnie pracował Wardena. Dokładnie tak, Warden i duża część biomu Deep Dark to właśnie dzieło Brande, a ta aktualizacja stała się jedną z najlepiej ocenianych w historii. A teraz, gdy spojrzysz na nowości, które dopiero nadejdą, czy to wszystko nie przypomina ci moba z Aether? Wizja Brande jest absolutnie klarowna. Do gry ma zostać dodany nowy loch z dziesiątkami wariantów bloków, generowaniem proceduralnym oraz nowym minibossem, który, nawiasem mówiąc, jest związany z powietrzem, a wraz z nim pojawi się blok do automatycznego craftingu, wyraźnie inspirowany modami takimi jak Ender.io, które Brandon dobrze znał. Szczerze uważam, że odkąd pracuję w Mojangu i wcześniej, jest drugą najważniejszą osobą w historii Minecrafta. Net Pornoczowa. Ten facet stworzył Aether, narzędzie, które mogło całkowicie odmienić rozwój modów Strider, Soul Speed i Cursed Warden. A wspominałem, że organizuje event Minecrafta, który już zebrał 220 tysięcy dolarów dla 5 różnych organizacji charytatywnych. Ten człowiek jest niesamowity. Okej, to już koniec tego filmu. Normalnie poprosiłbym cię o subskrypcję, ale tym razem wolę zaprosić cię na mój Instagram albo inne media społecznościowe, które są w opisie. Niech dołączy tam jak najwięcej osób. Trzymaj się świetnie i miłego reszty dnia. Cześć!